No powoli dzisiejszy dzień dobiega końca, bo to jest piątek, 20:39, 40 w tej chwili. No i taki czas autorefleksji. Z dzisiejszych rozmów, które miałem możliwość przeprowadzić w różnych okolicznościach, to problemy w szkole, brak zrozumienia, tak, dziecko ma kłopoty, ma uwagę, nauczyciel nie rozumie. W relacjach dorosłych to są trudności z poszukaniem pracy, tak, <clears throat> no bo rynek jest taki jest, jaki jest, około 40% z handlu, z produkcji, z wielu innych zakładów się zredukowało. No i tworzą się trudności. Trudności w porozumieniu się wzajemnie, trudności w porozumieniu się bliskich sobą <laughs> osób. No i czy ja się temu dziwię? <clears throat> No niewątpliwie sam mam w tym jakiś też udział od czasu do czasu. <laughs> Nie chciałbym tutaj idealizować i mówiąc, no tak jak niektórzy mówią, ludzie nie potrafią. Ja też nie potrafię. <laughs> Ja też w wielu sytuacjach nie potrafię, w wielu sytuacjach nie rozumiem, w wielu okolicznościach nie wiem. <clears throat> Ale z takiego podpytania, z tego co słucham, czytam, oglądam, nasłuchuję, to wynika z tych zaszłości, że poprzez okres dzieciństwa, rozwoju brakowało takich elementów jak krytyczne myślenie, że można zadawać pytania, można się z czymś nie zgadzać, można krytycznie myśleć, można dyskutować, omawiać, coś w rodzaju takiej właśnie dyskusji oksfordzkiej, prawda, pewnych panelów dyskusyjnych, żeby przedstawiać racje z wszystkich kierunków, nie tylko z północy czy z południa, ale ze wschodu i zachodu, jeszcze z jakiejś subtelności tych kierunków mieszanych. No i stąd to jest pokłosiem tego. No, <laughs> można powiedzieć prosto, co człowiek sieje, to i żąć będzie. Jeśli pozbawiano nas przez lata zdolności komunikowania się, zdolności kooperacji, zdolności kreatywnego myślenia i krytycznego myślenia, no więc jakie mogą być tego owoce? Sam też je czasem wydaję. Mimo że ma się jakąś wiedzę w tej kwestii. Powiadają, <laughs> że szewc zazwyczaj w dziurawych butach chodzi i mnie się to też zdarza. Co zatem można zrobić? No, pewno coś, nie do końca i nie wszystko, ale myślę, że pewne retusze, pewne drobne, czasem kosmetyczne zabiegi mogą sporo pomóc. Jeśli pochylę się nad kwestią, załóżmy, komunikacji, To postaram się wsłuchać w to, co ktoś mówi, bo mówienie jest wszechobecne, każdy z nas mówi. I jest w tym swoista przyjemność, <laughs> zależy jak dla kogo, bo są ludzie, którzy nie lubią mówić, wolą zdecydowanie słuchać. Ale jeśli już lubimy mówić, <laughs> to też żebyśmy mieli pewną zdolność słuchania tego, kiedy ktoś w odpowiedzi na to, co my powiedzieliśmy, chce się do tego ustosunkować. <clears throat> My też dajemy mu sposobność wyrażenia swoich opinii. I kiedy tak dokonamy przeglądu, takiej retrospekcji, jak w minionym tygodniu wyglądały nasze <laughs> rozmowy, czy na tym poziomie komunikacji moglibyśmy jakiś drobiazg zmienić, dokonać jakiegoś retuszu dla osobistej satysfakcji, no i dla naszych potencjalnych rozmówców, którzy chętnie do tej rozmowy wrócą, no to już jest fajny prognostyk, prawda? Nie od razu Kraków budowano, zatem <clears throat> nie chodzi o rewolucję, ale o taką ewaluację. O to, żeby z tygodnia na tydzień, z kwartału na kwartał takich zmian dokonywać. Pamiętam, w ramach takiego coachingu rodzicielskiego <coughs> kiedyś rozmawiałem z kimś na temat postępów dziecka i wpadłem na taki pomysł. Ja mówię, proszę zauważyć, pani bywa z dzieckiem co jakiś czas w poradni lekarskiej, żeby dokonać tak zwanego bilansu rozwojowego, prawda? W sensie wagi ciała, motoryki, mowy, odruchów pewnych. No tak, to jest tak. I prowadzi się taką książkę, w której dokonuje się zapisów. Czy zatem nie byłoby dobrze mieć w posiadaniu taki swój notes, czy to pamiętnik, czy nie wiem, rozwojownik, jak niektórzy to nazywają, <clears throat> czy powiedzmy pokładowy dziennik, jak w przypadku statku i kapitana, który załogę wiedzie do celu. I od czasu do czasu do tego zerkać. Jakie mogą być skutki tego zerkania? <laughs> No, mogą nasuwać się pewne wnioski. A, że tutaj znowu wracamy do punktu wyjścia, znowu wpadamy w tą kolejne. Tu udało nam się iść bokiem, świetnie. No i mając taki obraz tego, co się dzieje, jest szansa na to, że dokonamy korzystnych dla nas zmian, zmian, których ja chcę, zmian, których ty chcesz. Nie, że ktoś chce. O, ty powinieneś to zmienić, ty powinieneś to zrobić. Nie lubimy takich dyrektyw. My raczej, jeśli mamy tą automotywację, tą wewnętrzną, to wtedy chętniej i skorzy bardziej jesteśmy do takich działań. Zatem taki pokładowy dziennik, co o tym sądzić? <laughs> Mi osobiście ten pomysł się podoba. Mam takie dwa kajety, dostałem w prezencie na gwiazdkę, takie zdobne, <laughs> zacne, pasujące do jakiejś staromodnej komody, dokonywania takich zapisów. I będę jeden z nich wykorzystywał właśnie do takiego celu.
A zatem taka codzienna refleksja nad tym, co minęło w tym tygodniu, jakie były rozmowy, jakie były trudności, problemy, no i staranie się o to, by znaleźć odpowiedź na pytanie, z czego te trudności wynikają. Czy aby nie dziwimy się rzeczom, które dziwić nie powinny. To, że nam się zdarzają potknięcia, błędy, to jest, że tak powiem, wliczone w koszta. Nie sposób nie uchybiać. Powiedziano kiedyś, kto w mowie nie uchybia, jest mężem doskonałym. Natomiast nie ma doskonałości. Posługując się tą nomenklaturą chrześcijańską, terminologią, wszyscy zgrzeszyli, wszystkim brak chwały Bożej. Zatem mamy to wgniecenie, ten defekt, który niesiemy z sobą przez całe życie i czasem odbiorcami tego defektu, tych zakłóceń jesteśmy nie tylko my sami, ale ci, którzy są w zasięgu naszego wzroku, naszego głosu, naszej osoby. Mogą czasem odczuwać takie <laughs> mało komfortowe sytuacje wynikające z braku naszego właściwego zachowania czy mowy. Zatem dziennik pokładowy może być pomocą. Możemy dokonywać analizy, wnioskować, no i prognozować, że tak powiem, kurs w odpowiednim kierunku do właściwego portu, do właściwego celu. No, wypada spokojnie ten wieczór jeszcze dotrwać na jakąś lekturę, <laughs> na coś miłego, fajnego, jakieś pół godzinki dla swojej słoninki, żeby też było tak właśnie coś dla siebie. Także miłego wieczoru.